Witam szanowne grono widzów, a specjalnie tych, którzy są pasjonatami Fiata sto dwadzieścia sześć P, jego silnika. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak pracuje zużyty łańcuszek rozrządu w tym silniku. W tym celu zdemontuję koło pasowe oraz dekiel, pokrywę łańcuszka rozrządu. Później zapalim, zapalę ten silnik i będziemy obserwować, jak on się zachowuje. Będę dodawał troszeczkę gazu i zobaczymy, co się tam z nim dzieje. Jak ktoś jeszcze nie widział poprzednich dwóch filmów, kiedy, gdy znalazłem ten silnik w lesie i go uruchamiam. Heavy busted. A drugi film, który pokazuje, jak działają te wszystkie elementy w silniku, na zapalonym silniku, pod spodem wał korbowy i tak dalej. To yy, zapraszam do oglądnięcia tych filmów też. Dla ułatwienia znalezienia Wam tego yy, zamieszczę te dwa linki tam w opisie tego filmu. Także zapraszam też do oglądania. Więc najpierw odkręcamy dekiel. Ten dekielek tutaj, tak zwany odśrodkowy filtr oleju w maluszku, ponieważ maluszek nie ma filtra oleju tak zwanego butelkowego, czy tam jakiegoś papierowego, kartridżowego, tylko ma filtr oleju tylko odśrodkowy. Odkręcając to, warto sobie coś podłożyć pod spód, jakąś miskę, ponieważ zawsze tu troszkę oleju jest, jest pozostałości i troszkę w wale. Przyspieszę ten proces troszkę wkrętarką. Ok, mamy odkręcony dekielek. Teraz y, płaskim śrubokrętem podważamy tutaj na przykład i powinno to ładnie odskoczyć. Tak jak mówiłem, jest tu troszkę oleju. Proszę zobaczyć. Jest taki duży gumowy o-ring, który uszczelnia to wszystko. No i Nazywa się to środkowy filtr oleju, ponieważ wszystkie ciężkie cząsteczki osadzają się tutaj na ściankach koła pasowego i tutaj na, na tym dekielku, na ściankach. Widać, że tu ktoś coś już majstrował i troszeczkę nie jest tak dużo tego, tego osadu. No i podkładka jest kilka razy już y, używana. Tak samo śruba, można zobaczyć, że jest tu ktoś to odkręcał jakimś przecinakiem. Pewnie nie miał, nie miał ktoś po prostu nasadowego klucza czy pneumatycznego, żeby to odkręcić. Najlepiej jest to odkręcić tą śrubę kluczem pneumatycznym. Ale jak się nie ma tego klucza, to można nawet płaskim kluczem, blokując gdzieś tam wał, uderzyć klucz młotkiem gumowym lub nasadowym kluczem. Ja to z reguły dawniej robiłem płaskim kluczem, uderzałem w bok tego klucza, więc chyba Wam pokażę, jak to się robi takim płaskim kluczem, ale nie wiem, czy mam taki duży płaski klucz. Jak nie, no to po prostu odkręcę to jakoś nasadowym kluczem. Przed odkręceniem tego trzeba tutaj, jest tu taka blaszka, trzeba ją po prostu odgiąć. Tutaj jest taka blaszka, to trzeba ją odgiąć. Zaraz Wam to pokażę dokładnie. Bierzemy po prostu śrubokręt, jakiś młoteczek i odginamy tą, tą blaszkę tutaj. Jest to łatwe. O, w ten sposób. Ogólnie tą podkładkę najlepiej wymienić się na nową, ale jak ktoś nie ma, to można ją używać kilka razy, ponieważ ma tu trochę miejsc dookoła. Także teraz bierzemy klucz i odkręcimy tą śrubę. Więc użyję do tego klucza nasadowego, ponieważ silnik jest na stole. Najlepiej sobie zablokować. Zablokowałem sobie tu z tyłu taką tulejką aluminiową, także będzie solidnie. No i odkręcamy. No nawet, nawet łatwo, łatwo poszło. Ktoś to dokręcał jakimś przecinakiem, więc siła tego dokręcenia nie była duża. Więc odkręcamy. Tu jest taka podkładka, która rozrzuca ten olej na boki. Ogólnie jak wymieniacie olej, to powinno się to też rozkręcić.
To koło pasowe można troszkę tutaj stuknąć, bo podtrzymując z jednej strony, właśnie tutaj stuknąć, żeby to wyszło. Ogólnie jak wymieniacie olej, to dobrze jest to wyciągnąć i wyczyścić ten filtr i także dekiel z tego, z tego mułu tutaj. Także to mamy odkręcone. Teraz bierzemy się za odkręcanie. No tu jest jeszcze jakieś gniazdo fajne. Teraz bierzemy się za odkręcenie tego dekla tutaj. Ok, teraz przystępujemy do odkręcenia tych głównych dwóch śrub, na który trzyma się cały silnik tego dekla. Nie są one tak mocno przykręcone. Jeżeli macie jakąś wkrętarkę, to warto jej używać wtedy to wszystko. Ten proces odkręcenia, wymiany na przykład rozrządu jest o wiele szybszy. Także tutaj do tych śrub będę używał wkrętarki. Myślę, że ma wystarczającą siłę, żeby odkręcić te śruby. Także szybko to odkręcimy i będziemy już widzieć, co tam piszczy pod deklem. Więc tak, odkręcamy ten dekielek. Szybko. Tu się wykręciła szpilka cała od pompy, ale to nie ma znaczenia. Później się skręci. Hmm. Lubię zapach z tych śrub, z gwintów, jak powąchacie, to jest taki specyficzny zapach. O, dekiel odskoczył. Dekiel ogólnie troszkę sprężynuje tutaj. Z tego względu, że tu jest pompa olejowa i ma taki pierścień. I ta pompa jest naciskana przez ten pierścień naciskany przez sprężynę, żeby uzyskać szczelność układu, ponieważ pompa pompuje olej tutaj przez ten otwór do wałka rozrządu. Dopiero tam otworami z wałka rozrządu idzie na wał i tak dalej. Ściągniemy tą uszczelkę. Ok. I mamy rozrząd na wierzchu. Zobaczcie się, jaki jest wybity ten rozrząd tutaj mocno. No i co teraz zrobimy? Założę koło pasowe z powrotem. Podłączę wszystko i zapalę ten silnik. Zobaczymy, jak to się zachowuje.
Ok, więc zamontowałem koło pasowe z powrotem, żeby się nie urwał klin. Wszystko mamy tu podłączone na krótko. Można sobie zobaczyć w poprzednich filmach, które linki będą zamieszczone w opisie. Taki układ prosty tutaj, cewka, paliwko podpięte, tutaj idzie z kroplóweczki. To tak wszystko będzie tutaj zarejestrowane. W silniku nie ma oleju, miska olejowa jest zdjęta. Poprzedni film był, jak pracują elementy w silniku pod spodem, a ten filmik będzie, jak pracuje rozrząd. Więc bierzemy się do, do zapalania. Jak to było widać w poprzednich filmach, ponieważ nie mam e, sprawnego rozrusznika, będę to zapalał wiertarką z przymocowanym wirnikiem, po prostu wsadzając to tu. Mechanizm odśrodkowy będzie sobie sam wypychał. Jak zapali, to po prostu wyciągnę wiertarkę w ten sposób i będzie fajnie. Ok, włączamy tutaj zapłon. Paliwo jest odkręcone i próbujemy zapalić. Pali dobrze. Jeszcze raz. Zapali i później dam kamerę z przodu. Zobaczymy, jak ten rozrząd tam pracuje. Ok.
Ok, mam nadzieję, że Wam się podobało to wideo. Zobaczyliście, jak pracuje łańcuch rozrządu rozciągnięty w silniku. Myślę, że to skłoni Was do tego, żeby nie zostawiać za bardzo na później wymianę tego, tego rozrządu, bo później na przykład zaczyna piłować dekiel, no i później dekiel jest do wymiany, a w deklu jest pompa, nie, to nie jest takie tanie. Ogólnie fajnie, bo zaczął ten silnik biegać po całym garażu. Także, także fajnie. No to eksperyment się udał. No i będę robił jakiś następny. Mam parę pomysłów, ale to pewnie za tydzień nakręcę następny film. Zobaczymy, jak będzie z czasem. A w międzyczasie, jak zachęcam do subskrypcji tego kanału. Jeżeli ktoś nie widział poprzednich filmów, to zobaczyć sobie proszę w opisie. Tam zamieszczę linki. Pierwszy filmik, który nakręciłem, to jak znajduję ten silnik w śmietniku i odpalam. <clears throat> Warto zobaczyć. Ma dosyć dużo wyświetleń, to znaczy jest w miarę interesujący. Drugi filmik jest, jak odpalam ten silniczek i można zobaczyć w środku pod miską olejową, jak tam wszystko pracuje, ten wał korbowy, tłoki i tak dalej. Także wszystko jest tam w opisie. Więc na dzisiaj zakończymy to na tym i do zobaczenia następnym razem, jak nakręcę jakieś wideo. Dzięki bardzo.